Okolice autostrady w Wierzchosławicach, która już niedługo, może nawet do końca roku zostanie oddana do użytku, a to droga powiatowa Ostrów-Rudka, wykorzystywana przez firmę Dragados właśnie do budowy autostrady. Nikt nie przypuszczał, że zostanie wykorzystana aż do samego spodu.
Proszę Państwa, można zobaczyć, tu jest wybrane połowę pasa drogowego. Na miejsce, w którym zatrzymali wykonawcę budowy autostrady, który to wybierał. Jest to odcinek pięćset trzy metry na, głęb- na głębokość około siedemdziesiąt do, do stu centymetrów.
Starosta powiatu tarnowskiego Mieczysław Kras określa to jednoznacznie.
To jest, proszę Państwa, no kradzież po prostu w biały dzień. Ja się zastanawiam, no, jak dalej w takim kraju można żyć, gdzie każdy kradnie na potęgę. No. W biały dzień przyjeżdża koparka i bierze sobie z drogi powiatowej, co tylko im jest potrzebne. Nie wiem, zastanawiam się, czy nie trzeba jak na Dzikim Zachodzie kupić sobie karabin, po prostu siedzieć i pilnować mienia powiatowego.
Ale zacznijmy od początku. Na wniosek Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad niektóre drogi powiatowe zostały oddane do użytku firmom, które budują autostrady. Tak jak ta droga Ostrów-Rudka to dokładnie dwa kilometry i sto metrów. Za wynajęcie tej drogi od powiatu Dragados zapłacił milion sto tysięcy złotych. Drogę po opuszczeniu autostrady miał za te pieniądze odbudować powiat. Odbudować, ale nie wybudować.
Firma Dragados postanowiła zabrać z tej drogi wszystko, co jeszcze zostało na tej drodze. Oczywiście, żeby mogła z tej drogi korzystać, no to musiała gdzieś tam chwilami uzupełniać kamień, więc doszli do wniosku, że to jest ich kamień. Państwo zobaczycie za chwilę tam dalej. Przystawili koparkę i wybierali osiemdziesiąt centymetrów w głąb wszystek kamień, jaki na tej drodze się znajdował. No nie potrafili zajechać jeszcze na długości siedmiuset metrów całkowicie asfaltu i jakieś szczątki tego asfaltu zostały, więc firma uznała, że ten asfalt y, musi sobie zabrać, bo y, ona tę drogę miała zajeździć, a po prostu nie dała się ta droga na tyle zajeździć całkowicie, więc sfrezowali, Państwo widzieliście, sfrezowali sobie siedemset metrów drogi i ten materiał został zdeponowany tutaj w pobliżu y, tej drogi.
Wezwana na miejsce przez zarządcę dróg powiatowych policja przerwała ten proceder, a sprawa znajdzie swój finał prawdopodobnie w sądzie. Wszelkie próby nawiązania kontaktu z firmą Dragados kończyły się tak. Ostatnią informację w tej sprawie ma starosta Mieczysław Kras.
To jest no, y, niesamowite tłumaczenie jednego z kierowników budowy. Jeżeli dyrektor tu przyjechał i mówi, panowie, no to co wy tu wyprawiacie? My kierujemy sprawę do prokuratury, a możecie sobie kierować. Yy, sprawa będzie trwała pięć lat, mamy dobrych prawników i tak to wygramy. Już nie jeden przyszedł do nas na kolana. Takie były słowa jednego z kierowników budowy.
Odbudowa tej drogi będzie kosztować znacznie więcej.
No od podstaw to byłby koszt około trzech milionów złotych, a nie milion sto czterdzieści osiem tysięcy, jak była spisana umowa. Został zrobiony taki uczciwy kosztorys, uczciwe podejście, że oni zniszczą tam na dosypanie tuczniem, od, odbudowę rowów i nawierzchni.
Około dwa i pół tysiąca ton materiału z tej drogi zostało wywiezione, to po prostu trzeba na tę drogę wywieźć. Ja takich pieniędzy już na dzień dzisiejszy nie mam.
Do tej sprawy będziemy wracać. Julita Majewska, Tarwizja.